Witam serdecznie. Książkowy zawrót głowy to hasło, do którego chciałabym się odnieść, prezentując nowo zakupione książeczki dla dzieci. Są to opowiadania przedszkolaka Marzeny Kwietniewskiej-Talarczyk. Jest to historia, w której dzieci rozpoczynają swoją przygodę w przedszkolu. Starsze przedszkolaki ułatwiają zaś odnalezienie wśród rówieśników codziennych gier i zabaw. Są doskonałe do wspólnego czytania, a potem do rozmawiania o przedszkolnych sprawach. Drugą książeczką jest Wiewióreczka Leti. Uważność i życzliwość wobec siebie. Jest to przygoda małej wiewióreczki, która pokazuje nam, jak istotne i wspierające w naszym życiu jest zaprzyjaźnienie się z samym sobą. To właściwie książeczka jest dla wszystkich, zarówno dla starszych, jak i młodszych czytelników, bez względu na wiek i płeć. Lew Staszek i siła uważności to również książeczka autorki Agnieszki Pawłowskiej. Jest to podręcznik radzenia sobie z radością, gniewem i smutkiem. To również drogowskaz do spokojniejszego i radośniejszego życia. Dzieci, słuchając tej opowieści, mogą odkryć emocje, które są czymś naturalnym i że to od nas samych zależy, jak dalece pozwolimy im zawładnąć w naszym życiu. Polecam przeczytać wspólnie rodzice ze swoimi pociechami. Porozmawiajcie, a może w przyszłości to zaowocuje. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia.